24 godziny? Och, to okropne! A jeszcze tyle chciałem w życiu zrobić! Wszystkie plany! W gruzach! W gruzach! <laughs>
Wiesz co? Tak sobie myślę, 24 godziny to całkiem sporo czasu.
Hej, masz rację! Czekaj, ile minut mieści się w godzinie? 60? A więc 60 razy 24, czyli 3 miliardy sekund!
To całe wieki.
Trzeba wykorzystać każdą sekundę! Słuchaj, Darwin, nigdy cię nie pytałem, ale co ty chcesz w życiu osiągnąć? Jakie ty masz marzenia? Kim jest Darwin Watterson?
Myślę, że szczęście przynosi mi pomaganie innym, którzy mają mniej szczęścia niż my, biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności. Więc chciałbym prowadzić działalność A ty dokąd?
No, koniec świata to nie najlepszy czas na działalność charytatywną. A zresztą, strasznie nudny jesteś. Lepiej się gdzieś wypuścić i robić to, co ja wymyślę. Darwin, co my tu robimy?
Uczymy się, żebyśmy mogli dostać pracę, kupić dom i wyżywić nasze dzieci.
Darwin, nie będzie przyszłości! Musimy się cieszyć teraźniejszością, a nie słuchać jakiejś pawianicy znęcającej się nad algebrą.
Gumball, to jest biologia.
Kogo to obchodzi? Jutro będzie koniec świata! Całuj Penny!
Dzisiaj mam, dzieci, dla was niespodziankę! Klasóweczkę!
A ja mam niespodziankę dla pani! Nie będę pisać klasówki, bo jutro jest koniec świata i nic się dla mnie nie liczy! Nawet coś takiego! Fajna była niespodzianka! No co tak siedzicie? Zmieńmy ostatni dzień na ziemi w największą imprezę na świecie!
Uuu. Uuu. Uuu.
Dobra, z drugiej strony 3 godziny kary nie były najlepszym wykorzystaniem czasu. O, i jeszcze spóźnię się na swój ślub.
Na ślub?
Tak, Darwin, na mój ślub.
Na mocy bananowej mam obowiązek zapytać, czy jest tutaj ktoś, kto widzi powód, dlaczego Gumball i Penny nie mogą zawrzeć związku. Niech mówi lub zamilknie na wieki.
Właściwie widzę więcej niż jeden powód. Po pierwsze, mam 12 lat i ty też. Po drugie, nawet mi się nie oświadczyłeś i chcesz się ze mną ożenić w korytarzu szkolnym?
O, cześć! Miłego ślubu!
A poza tym, to nie jest żadna obrączka ślubna, tylko obważanek. Wiesz co? Za jakieś 20 lat możesz spróbować jeszcze raz.
Ale ty nie masz 20 lat.
Za bardzo ją kocham, żeby poznała prawdę. Hej, wyjdziesz za mnie?
Gumball, dlaczego masz trwałą?
Bo zawsze chciałem sobie zrobić. Mamo, przy sprzyjających okolicznościach jakiego wieku ja mógłbym dożyć?
Wiesz, twój dziadek żył jakieś 102 lata, więc na twoim miejscu bym się nie martwiła.
Czyli jeszcze gdzieś 90 prezentów. Mamo, mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Chcę połączyć wszystkie przyszłe prezenty w jeden obecny, wielki prezent. Kupisz mi kucyka po obiedzie? Z czego się śmiejesz?
Z niczego! Pożyczyć ci spódnicę?
Jak ci kupię kucyka, znudzisz się nim do wieczora.
Nie o to chodzi.
Dobrze, kupię ci kucyka.
Dzięki! Nareszcie!
Jak tylko twój ojciec zacznie składać złote jajka.
Jeszcze się nie poddaję!
Ach, dobra, chciałem wam tego oszczędzić, ale trudno. Dziś rano przemówił do mnie telewizor i oto co powiedział. Nastaną mroczne czasy. No i wszystko obróci się w pył. Czyli w krótkich słowach nastąpi zaćmienie słońca i zaraz potem koniec świata. Och, nikt nam nie wierzy.
Próbowaliście coś z tym zrobić?
Gumball zrobił trwałą i chciał się ożenić, a ja tylko zjadłem lody na karuzeli.
Przecież nie o to pytałem! Potrzebny nam plan przetrwania! Zaćmienie, nie zaćmienie! Wattersonowie muszą to przeżyć! Szybciej, szybciej! Trzeba dodać gazu!
Tata, chyba musisz zwolnić ręczny hamulec.
Świetny pomysł!
Tata, jesteś na wstecznym.
Zgadza się! Wysiadać!